Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już nam ojciec z tej wasi mówi zapłakany, słuchaj jeno pono nasi biją tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
I jutro szeregi terytorialsów powiększą się o kolejnych 200 żołnierzy. 200 żołnierzy ochotników. Tych, którzy umiejętnie łączą życie rodzinne, życie zawodowe, swoje pasje, swoje zobowiązania ze służbą wojskową. Dzisiaj WOT to 36 tysięcy żołnierzy. Z tego 32 tysiące to żołnierze ochotnicy. 90% Wojsk Obrony Terytorialnej to żołnierze ochotnicy. Dzisiaj ponad 700 z nich stoi na straży bezpieczeństwa i wspiera Straż Graniczną na wschodniej granicy kraju. Dzisiaj kolejna partia z nich strzeże i wspiera bezpieczeństwo wschodniej części kraju i sposobu tego, jak wspieramy walczącą Ukrainę. Jeszcze raz dziękuję za służbę w szeregach 11. Małopolskiej Brygady Obrony Terytorialnej. Zapraszam wszystkich do służby i życzę Państwu spokojnych świąt Wielkiej Nocy, ponieważ aby Państwo mieli spokojne święta, to my, żołnierze Wojska Polskiego, to my, żołnierze terytorialsi, zawsze gotowi, zawsze blisko strzeżemy Państwa bezpieczeństwa. Dziękuję.
Jego serce i zachęca do poświęceń, bo miłość ojczyzny to nie tylko przyjemność, to nie tylko ten zachwyt, ale również trudna służba. To obowiązek.
Żołnierska nuta, legiony to ofiarny stos. Legiony to żołnierska buta, legiony to straceńców los.
My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Kompanię honorową 11. Małopolskiej Brygady Obrony Terytorialnej prowadzi podporucznik Tomasz Borecki. Drugą kolumnę prowadzi porucznik Grzegorz Kuryło. Trzecią kolumnę prowadzi podporucznik Daniel Porębski. Czwartą kolumnę prowadzi kapral Michał Lach. Piątą kolumnę prowadzi kapral Jakub Nowak. Kolumnę klasy mundurowej z Liceum Ogólnokształcącego w Trzebini prowadzi młodszy nadkadet Wiktor Grzybowski. Defiladę zamyka Orkiestra Wojskowa z Krakowa, dowodzona przez starszego chorążego sztabowego Tomasza Broniasa. Szanowni Państwo, dzisiejsza uroczystość dobiega końca. Za chwilę podpułkownik Andrzej Sioła złoży